Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA21 Road to Glory. No i dzisiaj, jak co poniedziałek, podsumowanie tego wszystkiego, co działo się na tym razem wielogodzinnych streamach weekendowych. Jak widzicie, odebraliśmy wreszcie między innymi paczkę 25 razy 83+. To oczywiście paczka za Icon Swapy. Wzięliśmy także dwie paczki Ultimate, no i pięciu piłkarzy 85+. Tu niektórzy twierdzili, że nie ma sensu czekać z tymi paczkami do Team of the Year, pootwierali je jeszcze w grudniu. My byliśmy cierpliwi, no i zaraz się okaże, czy ta cierpliwość była opłacalna. No, zacznijmy od otwierania paczek Ultimate. Otworzyliśmy ich w sumie 4 podczas weekendu i to jest pierwsza z nich. Jak widzicie, nie ma walkoutu. Jest Inform Turcja. Oj, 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 no to nie jest najlepszy możliwy traf, jak widzicie 76. No ale ponieważ jest to karta Team of the Week, no to istnieje jeszcze szansa, że chociaż trafiliśmy coś, nie wiem, o ocenie może 85 maksymalnie oczywiście. No zobaczmy. 83, 82, a w duplikacie jedna karta 82, a więc jak widzicie paczka Ultimate beznadziejna. Lecimy z drugą paczką Ultimate i czy tutaj będzie walkout? No poczekajmy, nie będzie walkoutu, będą ekrany. No i co? Urugwaj SO, a więc Diego Godin. No 85 przynajmniej, aczkolwiek no nie jest to traf, jakiego byście się spodziewali z teoretycznie najlepszej paczki w grze. Lecimy z paką Ultimate numer 3. Tutaj to są paczki za SBC ligowe już. No i co? No i znowu bez walkoutu, bez ekranów, no ale to jest karta Libertadores, więc na ekrany jest jeszcze szansa, bo nie wiem czemu te karty Libertadores cały czas wyświetlają się przed ekranami. Powinno EA coś z tym zrobić, bo generalnie jest to mocno denerwujące. No i jak widzicie tutaj dwie karty 83.
No a w duplikatach żadnej, więc kolejna fenomenalna paka Ultimate, no po prostu dramat, dramat. Nie byliśmy tym zachwyceni z juniorem, no ale co zrobicie? Jak się ma takie szczęście, to się takie szczęście ma. To lecimy z ostatnią, czwartą paczką Ultimate. No pokazuję wam to, bo byłem mocno zdegustowany tym, jaki drop podczas weekendu mieliśmy z najlepszych pak, no bo widzicie, czwarta paczka Ultimate i w żadnej z nich nie było walkoutu. Nie trafialiśmy też walkoutu w kilku, chyba 6 czy 7 paczek jeszcze za 100 tysięcy otworzyliśmy. Całe mnóstwo paczek za 50 tysięcy, no o mega paczkach, jakichś tam mega paczkach rzadkich kart już nawet nie wspominam. No generalnie no otwieraliśmy się tego mnóstwo, kilkaset pak, w tym rozbudowy te ligowe, no ale jak widzicie, szczęście nam specjalnie nie dopisywało i praktycznie nawet nie wiedzielibyśmy, jak wyglądają walkouty, gdyby nie to, że mieliśmy odłożone paczki 86+, a więc paczki, w których walkout być musiał. Tylko jaki? No walkout oczywiście jest, Włochy, SP, no więc wszystko jasne, pan Verratti, a więc paczka 86+, tylko plus się gdzieś zgubił, no bo to jest oczywiście najniżej oceniona karta, jaką można z takiej paki trafić, więc raczej nie ma się co cieszyć z tego trafu, ale oczywiście Verratti się przyda, do tego jeszcze wrócimy. No i druga paczka 86+, zobaczmy, czy tym razem było lepiej. No walkout jest, bo być musiał. No i co, Niemcy, SPO, Bayern. No nie tego pomocnika Bayernu byśmy chcieli trafić. Müller 86, no tylko do przepału. Niestety nie był to Goretzka ani Lewandowski. No i tak to wyglądało. Walkout zobaczyliśmy w końcu z paczki, w której nie był gwarantowany. Jak widzicie, odbieramy za poziom 27 paczkę. No zdecydowaliśmy się na Premier League, no bo po pierwsze można było trafić całkiem przyzwoite karty Team of the Year, no a po drugie największa jednak szansa na walkout w takiej paczce. No i lecimy. Zobaczmy, co poleciało. Jest walkout, no ale nie jest to Team of the Year. No a tu wszystko jasne. Auba. No więc 87, a więc w sumie razem lepiej niż z tych paczek 86+. Aczkolwiek oczywiście napastnikiem Arsenalu grać nie zamierzamy, to wykorzystaliśmy go do przepału.
No i pora na paczki za Icon Swapy 5 razy 85 plus. No i co? Będzie toty? Nie ma. No ale jest walkout, to już nie jest źle. Belgia, bramkarz. No i wszystko jasne, Courtois 89. Przyda nam się, no bo robiliśmy sobie już w tym czasie jakieś tam SBC, w których te wszystkie wyżej ocenione karty, szczególnie niewymienne, przepalaliśmy. No i oczywiście Courtois z oceną 89 bardzo nam pomógł w ich robieniu. No a poza bramkarzem Realu, kto jeszcze? No, Handanowicz, a więc też wysoko oceniona karta, do tego Fabinho i dwie 85., a więc no przyzwoicie, ale nie na to liczyliśmy. No i czy sytuację zmieniła paczka 25 rzadkich piłkarzy 83+? Zobaczmy. No pewnie część z Was to widziała na streamie, część na specjalnym filmie, który wrzuciłem, więc nie udaję, że się tu specjalnie podniecam. No trafiliśmy CR7 TOTY, także chyba lepiej być nie mogło. No oczywiście karta niewymienna, no ale ponieważ jest to karta praktycznie do końca gry, no to nie ma tutaj oczywiście co narzekać. Tak jest, kciuk w górę od Chrisa. No a my przejdźmy do SBC, o których wspominałem. Tu jak widzicie kończymy już wyzwania o Franka Riberiego. Bardzo nam się podoba ta karta. No i dotychczas udało nam się wszystkie te segmenty zrobić bez wydawania pieniążków, wykorzystując jedynie karty, które poleciały nam z paczek. Jak widzicie, niewymienne wszystkie. No tu jeden zakup musiał zostać dokonany, ale bardziej dla zgrania. Za 8000 De Vrija musieliśmy kupić i to 8000 to były jedyne coinsy, które wydaliśmy, aby ukończyć zadanie o tego oto legendarnego piłkarza. No, Frank Ribery swego czasu chyba jeden z top 3 piłkarzy na świecie. Mamy do Francuza sentyment, no a poza tym ta karta jest naprawdę super. 5 na 5, jeżeli chodzi o gwiazdki. Świetnie drybluje.
No na myśliwym ma 99 tempa, bardzo dobre strzelanie, no do tego bardzo dobre podania. Polecam, kto ma jakieś karty niewymienne w klubie, zróbcie sobie tę kartę, bo gra się nią znakomicie, no a przy okazji grindowania toty można ją zrobić praktycznie za darmo. Można też było zrobić za darmo inną kartę i jak widzicie tutaj nieco niższe overole przepalaliśmy, no ale to też wszystko karty pozyskane w jakichś tam rozbudowach Premier League, rozbudowach Bundesligi. Przepalamy. No i tu zupełnie bez żadnych kosztów udało nam się ukończyć Jeroma Boatenga, a więc no, byłego kolegę klubowego pana Riberiego. No ta karta wygląda całkiem fajnie, no grać nią w pierwszym składzie na razie nie mamy jak, ale kto wie, może kiedyś przerzucimy się na skład z Bundesligi i Boateng nam się przyda. No a skoro udało się, tak jak mówię, zrobić go zupełnie za darmo, no to oczywiście możemy mówić o kolejnym weekendowym sukcesie. No oczywiście nie dotykaliśmy biednej wersji Cristiano Ronaldo w SBC, wam też tego nie polecamy. No a na koniec pora na nagrody za Squad Battles. No oczywiście przytryhardowałem do Elity 1, no ale ponieważ jeszcze w paczkach są karty Toty, no to mam nadzieję, że to wylanie potu w meczach z botem okaże się jakoś tam w miarę opłacalne. No i lecimy z mega paczką rzadkich kart. No oczywiście tutaj żartuję po trafieniu CR7, to już nie spodziewam się żadnych sukcesów wielkich przez dłuższy czas. Francja, LS. Aha, tu mamy fenomenalny duplikat Informa. No ale oczywiście to jest przyzwoite trafienie, no bo quicksellując tę kartę zarobimy tam około 10 tysięcy coinsów, więc nie będę narzekał, coinsy się bardzo przydadzą. A czy poza tym sympatycznym Francuzem coś jeszcze? O! No i to jest dobra paczka, 85, dwie 84. To jest, słuchajcie, paczka lepsza, lepsze trafy niż z większości paczek Ultimate i paczek za 100 tysięcy. No to druga mega paczka rzadkich kart za Squad Battles. No i co będzie walkout? Nie ma walkoutu, ale są ekrany, a więc nie najgorzej. O, i to będzie pan Partey. Okej, 84. Także całkiem fajne nagrody za Squad Battles. Przydadzą się oczywiście w jakichś, mam nadzieję, kolejnych SBC.
Bo już nie bardzo mamy co robić, jak wspominałem, oczywiście tego CR7 dla ubogich nawet nie dotykamy, nawet jakbyśmy nie trafili karty Ronaldo Toty, to i tak byśmy nie dotykali tego SBC, bo ta karta, no to nie jest Ronaldo, to jest jakiś CR3,5. No a tu jak widzicie, no już nie mieliśmy tyle szczęścia w tej paczce co w poprzedniej, ale generalnie weekend możemy uznać za bardzo, bardzo, bardzo udany. No i oby tak dalej. Jak widzicie, przez dłuższy czas nic nam nie leciało z paczek, ale jeżeli jest się wytrwałym, to w końcu los musi to wynagrodzić. No a na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, na razie.